Kiedy nie zdążysz, masz tyle do zrobienia. Ja patrzę na ciebie i widzę cały świat. Kiedy myślisz, że wyglądasz brzydko, patrzę na ciebie i wyglądam jak ty. Kiedy myślisz, że nie dasz sobie rady, ja patrzę na ciebie zachwytem.
O, proszę bardzo, w dwie rączki.
Ma nic lepszego niż twoja miłość, mama. Tylko proszę, na czas, by odpocząć, zadbać o siebie.